Cześć Wam. Dzisiaj ostatnie podsumowanie. Były, byli ulubieńcy pielęgnacyjni, byli makijażowi, ale nie dawałam tam paletek. Ponieważ, no, jak wiecie, ja jestem maniaczką paletek, więc postanowiłam, że po prostu to będzie ostatni taki oddzielny filmik. W zeszłym roku po prostu wyciągnęłam wszystkie paletki, jakie testowałam. Znaczy w zeszłym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I później je podsumowywałam, pokazywałam i tak dalej. W tym roku postanowiłam troszeczkę inaczej zrobić. Po pierwsze, chyba trochę tych paletek, nie no, było podobnie, też dosyć dużo. Ale powiedziałam, wybierz, wybierz po prostu konkretne, które zrobiły na tobie wrażenie jakieś takie, które no, przez to zapamiętałaś się i sięgałaś po nie. Sięgałaś po nie w dwa tysiące dwudziestym drugim. I tym to sposobem wybrałam dwie droższe paletki i pięć z tańszych. Takich y, drogeryjnych, powiedzmy. I tak, zaczniemy od tych droższych, no bo są tylko dwie. Pierwsza, Natasha Denona. A, słuchajcie, jeżeli testowałam daną paletkę na tym, a właściwie wszystkie testowałam, to po prostu będą one wypisane i będzie tak samo jak w y, tych um, ulubieńcach y, makijażowych bez paletek. Tam też, gdzie były y, jakieś filmiki na ten temat, to dawałam linki. Tak samo teraz zrobię z tymi paletami. Y, z wszystkimi miałam testy, więc po prostu będą y, filmiki też podlinkowane. I tutaj jest Anastazja. Y, nie, przepraszam. Anastazja jest następna. Natasha Denona. I to jest paletka Mini Love Palette. No bo jest też taka duża. Y, dostałam ją od Asi w paczuszce. I powiem Wam, ja uwielbiam tą paletkę. Przede wszystkim, zobaczcie, to jest, to jest moja kolorystyka. Ja uwielbiam takie kolory. Ogólnie fiolety, brązy też, które idą w stronę fioletu. No takie, takie, takie właśnie, taką tonację. I to, gdyby tutaj był jeszcze beż, ale beż można zastąpić jakąś tam pudrem nawet, to to by była dla mnie taka paletka idealna, żeby mieć na przykład na wyjazdy, gdzie mogę zrobić sobie makijaż taki typowo na przykład dzienny, no chociażby używając tutaj tego cienia, tego cienia, ale używając tego najciemniejszego i tak dalej, mogę zrobić taki imprezowy, naprawdę imprezowy. Tutaj te błyski, wow, wow. I mat, i błysk jest świetny. Uwielbiam takie cienie. Jeszcze Wam ten macik jeden pokażę. Muszę wytrzeć. Bo tutaj są trzy błyski, dwa maty. Ten jaśniejszy.
Zobaczcie. No to jest coś super. Naprawdę bardzo lubię tą paletę i nieraz po nią sięgałam. Zwłaszcza Wam powiem, że tak, wcześniej, po każdy cień. Tutaj sięgałam właściwie po każdy cień. Bo nawet ten ciemny lubię sobie zrobić nim kreskę. Jest fajny. I jako przyciemnienie, a wtedy czarna kreska, z, czy tam kredką, czy czymkolwiek. Albo po prostu jako taki lżejszy makijaż, to ten cień dawałam po prostu jako kreskę. I bardzo, bardzo lubię. I fajna jest taka ona. Poręczna, malutka, poręczna. Może kiedyś się skuszę na jeszcze jakąś inny zestaw kolorystyczny właśnie z Nataszy Denony. Trochę mi szkoda kasy, no bo to jest drogie, ale podobają mi się te cienie. Mam jeszcze tą paletkę dużą, ale to tam nie ma cieni takich, żeby wszystkie były, więc nie pokazuję, ale te też tą, tą, tą też używałam. Przepraszam Was, leki, leki działają. Teraz druga, tak jak Wam powiedziałam, Anastasia Beverly Hills, Amrezy. I oj, folijkę niepotrzebnie trzymam. I o, to są takie cienie. Powiem Wam tak, dostałam ją od Radzia, swojego męża, ten kto nie wie, ale powiem Wam, że nie byłam za bardzo tak, znaczy inaczej, nie byłam pewna, czy ją polubię, ponieważ mam tą i w tamtym momencie tam Subculture średnio lubiłam. Nauczyłam się ją stosować, będzie niedługo filmik na ten temat, bo w końcu muszę się za nią zabrać, bo ile czasu można, ale jej nie lubiłam. Ja mówię, kurczę, jak to będzie tak samo z tą paletą, czekajcie, wyciągnę, no to ja, no to bez sensu. A ta, zresztą każda tutaj jest paletka fajna, jak Wam pokazuję, także będę się zachwycać, ale, ale. Uuu. I teraz czekajcie, o, ten. Owszem, potrafią się czasami osypać te, te cienie, ale są przepiękne, przepiękne. Gdzie tu? Dobra, pokażę Wam, o. O. Widzicie? No to cudo. A te dwa, no to są taka moja kolorystyka. Ale jeszcze, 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 jeszcze. Ten niebieski Wam pokażę. Jest taka dosyć duża, jest nieporęczna. O, niebieski. Wow. Wow, uwielbiam tą paletkę. No i to by było tyle z drogich paletek, które zrobiły na mnie wrażenie. Pamiętajcie, tutaj ja musiałam się ograniczyć. Postanowiłam po prostu się ograniczyć, bo tak to ja bym mogła tutaj pokazać ze dwadzieścia paletek, no ale to jest bez sensu. Mam pokazać takie, które zrobiły na mnie jakieś wrażenie. Więc teraz kolejne.
Jedna z Dealza, ale jedna z Actiona. Mm. Tak, Action. To jest ta firma Max and More, Wild Flowers. Ogólnie Wam powiem, ja wszystkie te paletki, ja już mam w sumie cztery. Jednej nie widzieliście na kanale, ale już chyba raczej nie pokażę Wam tak, bo, bo bez sensu, bo jest już, już następna jest, a ja jeszcze tamtej nie zrobiłam. No ale tak wyszło. Uwielbiam tą paletę. Każdą z nich. No ale ta mi najbardziej odpowiada chyba kolorystycznie. Ten kolorek, ten kolorek. I powiem Wam, że szczerze, jeżeli mam być obiektywna, o, znowu błyski. Jestem błyskowa. Uwielbiam błyski. O, ciach, ciach, ciach. Tu macie te trzy. To są te trzy. Wiadomo, czy niektóre są cienie lepszej jakości, niektóre są gorszej jakości, ale biorąc pod uwagę, że ja za tą paletkę dałam dwadzieścia złotych, no to teraz w tej chwili to są cienie drogie. Owszem, lepiej się nimi pracuje na przykład. Nie wszystkie oczywiście, tylko mówię takie, bo są różne. Mogą być bardzo drogie i są fatalnej jakości, a mogą być też rewelacyjne i tak samo jest z tanimi. To jest tanie i rewelacyjne. Kurczę, ale będę teraz się zachwycać każdą. Zobaczycie, zobaczycie, dam Wam linka do tego, jeżeli macie ochotę. A druga, tylko czekajcie, zetrę tutaj, bo ja się zaraz wychlapię. Kolejna, która kosztowała tylko dwadzieścia złotych, ale tą kupiłam w Dealzie. Były z tej serii ogólnie dwie, to znaczy ja dwie dorwałam. Jedna była taka granatowa i w środku miała o wiele bardziej takie ciepłe kolory. Tutaj też są ciepłe, ale też macie troszeczkę takich, o, zobaczcie, tu, tutaj takie bardziej pod fiolet, taki jak ja lubię. I powiem Wam, że tą paletkę, szczerze, dosyć dużo maltretowałam, jeżeli chodzi o takie... Yy, o, mam kolorową paletkę, dobra, sięgnęłam po tą, żeby mieć jakieś maty i tak dalej. No, bardzo fajna, bardzo fajna, biorąc pod uwagę, że ona kosztowała dwadzieścia złotych. Tu mnie zaskakuje ten fiolet, wiecie. Tutaj tak dosyć ciepławo, ciepławo jest, a tutaj taki bardzo dosyć chłodny ten fiolecik, ale lubię go. I one są takie mięciutkie, autentycznie mięciutkie są. Jeszcze, o. I jakiś błysk. Ten. I ciach, ciach, ciach.
No, cudo, cudo. I teraz kolejna. <laughs> Teraz, o, dobra, teraz Wam pokażę. Wiecie co, ja jeszcze jest jedna, która nie jest polska. Potem mam trzy, które są z polskich firm. Tu, Golden Rose. Słyszałam opinię na, ten, na temat tej paletki, bo ona jakoś tak w lato wyszła, o tej, że ona ma suche cienie. Owszem, te cienie są w dotyku suchawe. Jak się weźmie je na swatch, o, ten fiolet, ten, znaczy, o, ten pomarańcz, żółty i jak jeszcze niebieski damy. O. To one takie, o, zobaczcie tutaj, ale one są pastelowe. One nie będą jakoś takie super, super, super. Ale ja bardzo lubię tą paletkę do akcentów i powiem Wam, że chyba poza tym pomarańczowym yy, to właściwie używałam każdego cienia. Ten pomarańczowy najrzadziej, o tak. Nie wiem w sumie dlaczego, może ja chyba wolę bardziej takie pomarańczowe, yy, takie jaśniejsze. Ten jakoś tak... Lubię go, owszem, ale najrzadziej go używałam. Po prostu jakoś tak mi do oka jakoś tak trochę dziko wygląda. Ale używałam też. Ale ogólnie powiem Wam, że bardzo lubię tą paletkę. Lubię ją. Nie wiem czemu nie widać jej w ulubieńcach jakichś innych. No, ten niebieski, bardzo fajny. Zwłaszcza, wiecie co, powiem Wam tak. Ta paletka jest dobra, może nie do nakładania tak całości cienia, żeby był taki duży kolor i tak, tak ładnie nasycony, bo bywa, że wychodzą plamy. Bywa. Zależy jeszcze nałożycie na jaką bazę, na jaki korektor, bo to są cienie takie lekko humorzaste. Już z perspektywy mm, dalszego używania Wam to mówię, a nie to, co mówiłam na tym filmie, bo później jeszcze używałam. Ale one są na przykład rewelacyjne. Z innej palety wezmę coś, a później na przykład ten żółty, żeby tu rozetrzeć. Jakiś brązik, jakąś zieleń, rewelka. Na dolną powiekę, żeby był taki fajny akcent koloru i jednocześnie łatwo było go rozetrzeć, też te cienie są rewelacyjne. Powiem tak, bardziej tą paletę traktowałam jako takie uzupełnienie innych, żeby mieć akcent kolorowy. Używałam jakiejś grzecznej i do tego akcent taki, żeby był kolorek fajny. I do tego się sprawdzała. A teraz trzy polskie. Pierre Rene. To jest paletka, która już ma, no, kilka lat. Kilka lat. Tak mi się wydaje, że ze dwa spokojnie. Kupiłam ją na wyprzedażach, jak byłam w naturze. Rzadko kiedy bywam w naturze, bo naturę mam najbliższą, no, dziesięć kilometrów od Elbląga. W miasteczku obok, w Malborku. Bliżej nie mam.
Więc któregoś razu byłam i za śmieszne pieniądze, trzydzieści złotych bodajże ją kupiłam, a tak to normalnie ona jest, znaczy była na początku za osiemdziesiąt, nie wiem, nie wiem. W każdym razie to jest fenomenalna paleta. Gdybym wiedziała wcześniej na temat tego, jaki, znaczy na temat jej jakości, że ona, ona jest taka dobra, to ja bym kupiła ją za kwotę pełnowymiarową. Uwielbiam tą paletę. Naprawdę uwielbiam. I jedziemy. Błysk. O, może ten jaśniutki też. I o, to. Trochę się sypią maty. Tak mówię Wam, o, ciach. Zobaczcie, to jest taki żuczek dwukolorowy. Baza taka brązowawo, yy, fioletowo-brązowa, ale na wierzchu są takie, taki fiolet jaśniutki. Taki chłodny fiolet. Następny. Tutaj to słabo widać, ale dobre jest w kącik jako akcencik albo jako toper. I teraz oto. I tutaj diabli wiedzą, musztardowy to jest, idący w pomarańcz, czy to jest bardzo ciemny żółty, nie wiem, ale świetny jest. Świetny. Dobra, znowu powycieram, bo jeszcze przyszły dwie paletki. Znaczy będą paletki dwie. Okej, takie maleństwo zostawiam na koniec. A teraz Claresa Golden Hours. Taka. Mam ogólnie z Claresy dwie, bo jeszcze mam taką różową sugar coś. Tak. Golden Sugar, coś takiego. Nie, nie, nie wiem, nie pamiętam w tej chwili, ale powiem Wam tak, mnie ten cień zaciekawił. Jak ja zobaczyłam Marzenka, Marzeger, yy, która też nagrywa na YouTubie, pokazała mi ten cień, to ja się mówię, kurde, ja muszę mieć tą paletkę, bo ona mi się tak podoba, ten cień, bo ten cień jest ni to brązowy, ni to zielony, więcej zieleni w nim widać. No, jest cudo. Czekajcie, jeszcze o, ten wezmę i mat. Polska marka, która weszła na rynek i zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne są te słocze. Cudo. I teraz następna polska marka, która weszła na rynek z przytupem, moim zdaniem, LAMEL, takie maleństwo, które kupiłam za dwadzieścia parę złotych. Jak zobaczyłam, jak przyszło, mówię, kurde, jakie to jest malutkie, cieniutkie, ale to jest na wyjazdy. Normalnie cudo, cudo. Tylko trzeba ostrożnie. Zobaczcie, zobaczcie, tu jest wszystko. Jak w lato, no bo tutaj teraz w tej chwili to w zimie by było dla mnie przyciemny ten, ten, to bardziej do rozcierania jakoś tam góry, ale nie jako mat, jak, jako beż, ale w lato myślę, że się sprawdzi. Kolory, te dwa błyski, no to są moje. To są moje kolory, nie do, ale nie licząc tego, to jest rewelacyjna jakość. O, autentycznie.
Uwielbiam. Jak każdą, którą tu pokazywałam, ale będę powtarzać. No, gorzej się swatchuje, zobaczcie, niż tutaj, niż Claresa, ale na oku tak samo pięknie się zachowuje. I y, planuję może za jakiś czas kupię jeszcze jakąś inną paletkę sobie z Lamel, właśnie z tej serii, bo mi się podoba, że ona jest taka cieniutka, malutka. A tutaj tak, tu mam takie kolory i jeszcze bym chciała coś takiego, no nie wiem, czy w końcu kupię, czy nie kupię, no ale myślę o tym, żeby kupić taką, która będzie w jakichś szarościach może, jakby mieli. No. W każdym razie, dobra, pokazałam Wam siedem paletek, będą do nich y, linki. Były jeszcze inne palety, które też mi się podobają, które też używałam, ale postanowiłam, że no, ograniczę się. Fakt, pokazałam Wam dwie, które pra- prawdopodobnie już nie dostaniecie. No tej raczej nie, chyba że dostaniecie ją gdzieś na O L X-ie, czy jak ktoś będzie sprzedawał, czy nie wiem, Vinted, nie mam pojęcia, ale chodzi o samą jakość, one są rewelacyjne. Te paletki, może Wam się kolorystyka nie podobać, ale jakość jest rewelacyjna, niezależnie od tego, jaką paletę weźmiecie. Te jeszcze gdzieniegdzie w Dealsach można dostać. I tą, i jeszcze jedną. Były jeszcze jakieś inne paletki, ale nie kupowałam, bo mam jeszcze całą masę innych. Ale powiem Wam, że bardzo by mi, bardzo lubię. Bardzo lubię tą paletkę i teraz podejrzewam tak, mam taką, mam taką, no bo ta jest troszeczkę bardziej chłodna, tam mam jeszcze jedną, która jest bardziej taka ciepła. Jakby były w Dealsie, nie w brązach, tylko coś takiego, co by było, nie wiem, w różach, pstrokacizna, to bym wzięła dla przetestowania, jak idzie im w tym kierunku, czy tylko właśnie w brązach są dobrze, bo Action ma tutaj różne kolory. A Dealz, no tak spokojnie zrobił te, te paletki, takie brąziaczki, odmiany brązów, ale wyszły im, wyszły. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I dajcie subka. Pamiętajcie, w opisie są linki. Pa, pa! <laughs>